Cześć, witam na kanale ZanziRaj, Kamila i Michael. No i dzisiaj w nocy wyjeżdżamy. Jest godzina 20, koło drugiej w nocy jedziemy na lotnisko i czeka nas jakieś 20 godzin podróży do Danii. Także zapraszamy. Inni latają na wakacje na Zanzibar, a my lecimy na wakacje do Danii. A może lepiej powiedzieć ferie zimowe, będzie lepiej. Także zaczynamy. 21, a my dopiero kupiliśmy prezenty. Ajajajajaj. Nie wyśpimy się. U nas remonty. Zawsze jak są remonty, to wyjeżdżamy, nie? Albo końcówka remontów, albo są remonty, my wyjeżdżamy. I tak jest znowu. Zobaczcie, tam ściana jeszcze nie doskończona. Jak, kocie, się czujesz?
Dobrze, dobrze.
Tak? Trzeba jechać do zimnej Danii.
Spróbować coś zimnego.
My mamy nasze już walizki. Mamy już walizki i zaraz.
Trzeba morsować.
Tak, będziemy morsować, no. Co prawda w Danii jeszcze nie będzie chyba na minusie, no ale dla nas z gorącego oceanu do zimnego morza to... Braliśmy nawet już buty. Już mnie obtarły, czuję. A dopiero mam 3 minuty. Jest 2:26. Czekamy na taksi.
Cisza.
No.
Ale patrz, oświetlone jest wszystko.
No, oświetlone. Michael idzie po drugą walizkę. Patrzcie. Jesteśmy już na lotnisku. Ja mam dwie małe. Mamy tak mało bagaży, w sensie w środku. Zobaczymy, jak wagowo będzie. Już przeszliśmy i za ponad godzinkę mamy jakoś lot. Więc na spokojnie, nic się nie dzieje. O, tutaj macie tanzanity, jakbyście chcieli. Półtorej godziny, no jakoś tak. Więc git. Ten ma dobrze, co? Może tym razem nagram, co mamy.
Za 25 minut lądujemy. I ja patrzę, a co Michael robi? Co ty? Ojej. Jak coś, to jest git. Tylko tutaj coś zwariował. Jezu. Patrz, jaki syf ludzie zostawiają. Patrz, mi by było wstyd. Patrz tu. Ale deszcze, jak zimno tu, bo klimat daje. Czuję się, jakbym była już w Danii, a jestem w Turcji dopiero. I tak będzie w Danii teraz? Popłaczę się. Mam nadzieję, że w Danii będzie słońce.
Nie?
Nie, proszę nie.
Pada, na bank pada.
Proszę nie.
Jak w Turcji pada, to w Danii też.
Nie, proszę nie.
To jest
Ja myślę, że nas przywita piękna pogoda.
taka turecka relacja z Danią.
Ja myślę, że nas przywita ładna pogoda.
Dobra. Będzie ładne uśmiechy, ale to potem.
Tak. No już katar mam od tej klimy.
Jesteś gotowa na Danię?
<laughs> Wiecie, żeby kupić, a nie kupić, ale żeby mieć jedną godzinę internetu darmowego, to to jest maszyna i skanujecie paszport i macie godzinkę internetu za darmo. Godzinkę. Pogoda dalej nie rozpieszcza w Turcji, ale mam nadzieję, że w Danii będzie słońce. Zobaczymy, zobaczymy. Za 30 minut mamy lot. Zaraz się ustawiamy w kolejce. No już jest mniejsza, więc zaraz lecimy do Danii. Tu jeszcze zimniej. <laughs> O rany, rany, rany. Co to będzie? Jakby był śnieg, to by było super. To by był klimacik. Dobra, nie ma narzekania. Michael gra. My wystartowaliśmy. I jeszcze 2 godziny 49 i będziemy w Danii. Juhu! Jesteśmy chyba nad Łapszami. Kraków, tu Nowy Sącz, więc tu gdzieś są Łapsze. A my lecimy dalej. Ale cześć Polsko.
Jeszcze godzinka chyba 20? Nie nagrałam, ale tak uderzyliśmy, że aż Mikael zareagował. W plecach poczułeś. Ale też nigdy nie miałam aż takiego mocnego lądowania chyba. Aż tam się szafka otworzyła. Ale już jesteśmy. Wymieniam koła. Będzie git. I koniec naszej podróży.
Gdzie jesteś?
Jesteśmy w Danii, zimnej Danii. Juhu!
Idziemy morsować.
My czapki nawet nie mamy. Nic nie mamy. Ale pustki, co? No, nikogo nie ma. Cisza, spokój. Ale szybko. Minuta coś i nasze walizki już były. A inni muszą wstać. Ale nam się udało. Tata Mikela już jest. Idealnie. Mikael oczywiście w krótkim rękawku. A wychodzimy na zewnątrz. O nie, nie zdążyłam. Będzie zimno.
Co, zimno?
Ojej. O nie. Nie o to walczyłam. O nie. No nie jest jakoś masakrycznie zimno, no bo jest listopad, a nie styczeń, jak ostatnio. Ale no ciągnie po głowie. No, oszalał. Ubierz się.
Nie, mi jest gorąco.
Aha. Nie będę ci przynosić.
Moja mama zawsze mówiła, Mika, ty się ubierasz odwrotnie. Jak jest zimno, to <laughs> masz letnie, a jak jest lato, to masz dużo.
Tymczasem ja
Ale tak? Uuu.
jakbym paliła.
Jesteśmy już w Danii od wczoraj. Ja już katar. Kupiłam właśnie psi psi do nosa. No ale co chcę powiedzieć, poszliśmy do galerii, tutaj niedaleko 2 km stąd, żeby kupić właśnie to psi psi do nosa, wieszaki, bla bla bla. <laughs> No i spotkaliśmy dwie osoby z TikToka. Najpierw spotkaliśmy, byliśmy w Glostrup, w center, w tej galerii i dziewczyna pisze, że na TikToku, że o, jestem tutaj niedaleko w szkole językowej. <laughs> Mówię, to podejdziemy. I podeszliśmy do tej szkoły. No i ona wyszła i mówi, że 2 lata już mieszka w Danii, tutaj niedaleko, no i że uczy się teraz duńskiego i w ogóle mega miło. A potem wracamy, już naprawdę blisko byliśmy domu, a <laughs> podjeżdża dziewczyna samochodem i się pyta, przepraszam, czy to ZanziRaj? <laughs> Więc mega miło, mega fajnie. Nawet spotykamy Polaków w Danii. Mega fajnie. Ostatnio jak poznaliśmy dwie osoby z TikToka, to Michael mówił na live'ie, że jak kogoś spotkamy, albo ktoś nas spotka, to dostanie od nas koniagi. Z Zanzibaru alkohol. Więc teraz się umówiliśmy z tą dziewczyną, co nas spotkała, co Wam ostatnio opowiadałam. I właśnie jej wręczymy. Idziemy po tą szkołę językową, co tam się uczy i dostanie od nas taki prezent. Koniagi, lokalny alkohol z Zanzibaru. Jak to bywa w Danii, tu piękna pogoda, a tu pada. Hehehe. Trzeba jechać samochodem, a nie iść pieszo.
Będzie prezencik.
Tęcza.
<laughs> Ale gruba, co?
No.
Ty, fioletowy widać nawet. Ale grubo, ale fajnie.
<laughs> Przyszliśmy tutaj na kawkę z naszą nową koleżanką, dostała koniagi i teraz ja chcę jakąś zimową albo jesienną kawę. Nie wiem, jakie tutaj już są, ale zaraz będzie kawka. Jesteśmy w Glostrup Center. Co ty masz? O wow! Jakie pyszności! I to tyle w tym vlogu. Dziękujemy bardzo za to, że jesteście, za wszystkie subskrypcje, komentarze i widzimy się w kolejnym vlogu z Danii. Pa!